Halo, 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 witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Zakręcone Pytania. I już na samym wstępie chciałbym Wam serdecznie podziękować za te pytania, które od Was spływają. Dzięki temu ja jestem w stanie tworzyć te kolejne materiały, kolejne odcinki. Za to jestem naprawdę niesamowicie wdzięczny. I dzisiaj takie zakręcone pytanie, pozwólcie, że je przeczytam. W sumie wybrałem je specjalnie, ponieważ zbliża się październik, a jak wiadomo październik to miesiąc różańcowy, więc czas takiej szczególnej modlitwy na różańcu. A pytanie brzmiało tak, czy w tym roku będzie różańcowy challenge? A jak jesteśmy przy różańcu, to może warto by było przypomnieć, czym różaniec jest. Więc dzisiaj takie zakręcone pytanie. Ja jestem przygotowany, bo różaniec mam ze sobą i ktoś by mógł pomyśleć, że takie proste urządzenie, prosta rzecz, jakieś koraliki na sznurku, zakończone to wszystko krzyżem, że to jest taka niesamowita sprawa, takie niesamowite narzędzie modlitewne. No bo różaniec, modlitwa różańcowa jest właśnie niesamowitym narzędziem, niesamowitą możliwością na spotkanie Pana Boga. I odpowiadając na to pytanie, zacznę nie od różańcowego challenge'u, tym zakończę, ale zacznę od wytłumaczenia, czym różaniec jest. I myślę, że każdy z nas kojarzy właśnie te paciorki różańca. Bardzo często ludzie wożą różańce ze sobą, czy mają w torebkach, w plecakach. Niektórzy noszą na rękach w postaci takiej dziesiątki różańca. Niektórzy, i bardzo często można to spotkać, wożą ze sobą w samochodzie i różaniec zwisa z lusterka samochodowego. I tutaj zawsze mi rodzi się takie pytanie, czy wtedy traktujemy różaniec jak talizman, jak coś, co ma nam przynieść szczęście, czy różaniec traktujemy właśnie jako narzędzie. Narzędzie na to i możliwość na to, żeby spotkać Pana Boga, żeby się do Niego zwrócić. No bo tu nie chodzi o sam różaniec w formie fizycznej jako rzecz, ale tu chodzi właśnie o to, żeby spotkać się z Bogiem, żeby z Nim porozmawiać. Mówimy, że modlitwa to jest rozmowa z Panem Bogiem i w różańcu właśnie chodzi o to, żeby z Bogiem porozmawiać. I w tych naszych rozważaniach o różańcu może rozpocznę od swojego takiego doświadczenia odkrywania modlitwy różańcowej. Zwłaszcza jako młody człowiek chodziłem na różańce w parafii, byłem ministrantem, mieliśmy liczone punkty, żeśmy odmawiali ten różaniec klęcząc przy ołtarzu, ale wtedy kompletnie tej modlitwy nie rozumiałem. I w pewnym momencie przyszedł nawet taki troszeczkę bunt odnośnie tej modlitwy, bo uważałem, że jest to modlitwa niezwykle nudna.
bo jest odmawiana tak wolno, że się powtarza to samo, że tak naprawdę nic się nie dzieje. A tymczasem właśnie to jest ta wartość różańca, że jest powtarzalna, że nas może doprowadzić do medytacji, do tego, żeby spotkać się z Panem Bogiem. No ale bardzo często to jest zarzut wobec tych, którzy modlą się na różańcu, do w ogóle modlitwy różańcowej, że jest nudna. No bo ciągle to samo, no bo jest tych 5 dziesiątek, jest jeden raz Ojcze Nasz, później 10 razy to Zdrowaś Mario się powtarza. No i to co w tym jest takiego niesamowitego? No właśnie otóż to, że to odmawianie tych dziesiątek różańca, powtarzanie po kolei tego Zdrowaś Mario, to jest tylko tak naprawdę pretekst. To jest coś, co ma zająć nasze ręce, troszeczkę zająć nasz język, no bo wypowiadamy słowa, nasz umysł, ale to jest tylko możliwość do tego, do czego różaniec nas wzywa, czyli do medytacji, czyli do rozmyślania o tajemnicach z życia Pana Jezusa. Bo różaniec to jest właśnie modlitwa medytacyjna. Był już odcinek Zakręconych Pytań na temat medytacji chrześcijańskiej, rozmyślania, modlitwy myślnej. I dlatego w różańcu mamy tajemnice. Mamy tajemnice radosne, chwalebne, bolesne, światła dodane nie tak dawno przez Jana Pawła II, żeby dopełnić pełnię życia Pana Jezusa, byśmy właśnie mogli to porozważać. O tajemnicach z życia samego Boga. Bóg wchodzi w ludzką historię, wchodzi w historię Matki Bożej przede wszystkim, ale w historii każdego z nas. I chodzi o to, żeby to wejście Boga w historię, żeby o tym myśleć, żeby rozpoznawać, rozeznawać, rozmyślać nad tym, co się wtedy wydarzyło. I właśnie o to chodzi w różańcu. Po to mamy podzielone te tajemnice, żeby w danej dziesiątce, kiedy właśnie nasz język odmawia modlitwę, kiedy nasze palce są zajęte, no bo przesuwamy te paciorki, czyli wchodzimy w pewien rytm, żeby ten rytm wykorzystać do tego, żeby troszeczkę oderwać się od tego momentu, w którym się znajdujemy, a przenieść się w to, o czym rozmyślamy, czyli daną tajemnicę. Zobaczyć to oczyma wiary, być tam i zastanowić się, co to dla mnie przynosi, jak to zmienia moje życie. I to jest właśnie niesamowite w modlitwie różańcowej. Jeżeli to odkryjemy, że różaniec właśnie na tym polega, no to nagle to się nie staje nudna modlitwa. To nagle można tych różańców odmawiać jeden za drugim i kompletnie się nie nudzimy. Co więcej, chcemy więcej, no bo nagle poznajemy tajemnicę życia samego Boga. Nagle dowiadujemy się, że to, co się wydarzyło te 2000 lat temu, dalej jest aktualne, że to może zmienić także moje życie, że Bóg wchodzi w historię świata i w historię każdego z nas. I jeżeli właśnie wykorzystamy pretekst odmawiania tych kolejnych dziesiątek różańca, tych paciorków, tych klepania tych zdrowasiek, jak często to mówimy, że to jest tylko pretekst do tego, żeby o tym myśleć, żeby to poznawać, to nagle różaniec staje się niesamowitą modlitwą. Jeżeli właśnie w ten sposób do różańca podchodzimy, to już nie należy się dziwić, że tak wiele osób po niego sięga, że tak wiele osób różaniec odmawia, no bo właśnie odkryli tę wielką tajemnicę tej pięknej modlitwy, że można myśleć o Bogu, można myśleć o tym, jak Bóg zmienia historię świata i historię każdego z nas, a to się nigdy nam nie znudzi. I kolejna sprawa, różaniec jest modlitwą niezwykle wygodną, no bo to nie jest modlitwa, którą możemy odmawiać tylko będąc w kościele. To nie jest modlitwa nawet, którą możemy odmawiać tylko siedząc w domu. Tak naprawdę modlić się na różańcu możemy wszędzie. I bardzo wiele osób idzie na spacer, zabiera ze sobą różaniec. Bardzo często, nawet gdy biegam po Opolu, na przykład na wyspę Bolko, widzę ludzi chodzących po wałach nad Odrą właśnie z różańcem w ręku, kiedy medytują, kiedy rozważają te tajemnice życia Pana Jezusa. Ja sam lubię wziąć różaniec i iść sobie na spacer, nie tylko będąc w kościele, nie tylko siedząc gdzieś u siebie w pokoju, ale właśnie będąc na świeżym powietrzu. Możemy różaniec odmawiać idąc do pracy, jadąc samochodem. Możemy różaniec tak naprawdę zabrać wszędzie ze sobą, no bo jest niezwykle wygodny do tego, żeby go ze sobą mieć. I dlatego różaniec jest tak wspaniałą modlitwą i tak niezwykle popularną, żeby poprzez odmawianie tych paciorków, przesuwanie tych paciorków, odmawianie tych zdrowasiek, poznawać Pana Boga i możemy to czynić tak naprawdę wszędzie. I dlatego zachęcam do tego, żeby w ten sposób podchodzić do różańca, żeby poznawać wartość tej modlitwy, no bo my medytujemy życie samego Boga, a wejście w taką tajemnicę Boga zawsze nas zmieni, my na tym skorzystamy. Ta modlitwa nas uspokoi, ta modlitwa nada sens naszemu życiu, ta modlitwa przede wszystkim przemieni nas. A o to przecież chodzi, o ciągły rozwój, o ciągłe zbliżanie się do Pana Boga, a modlitwa różańcowa na pewno nam daje tę wspaniałą możliwość. No i modlitwa różańcowa to jest ta modlitwa, której centrum stoi Pan Jezus. Zresztą nawet modlitwa Zdrowaś Mario doprowadza nas do imienia Jezus, że to jest właśnie ten, który nas zbawia. Gdy rozważamy także życie Matki Bożej, to widzimy, że ona wskazuje na Jezusa. Mówi, zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. I właśnie poprzez wstawiennictwo Maryi, która patronuje różańcowi, powinniśmy wchodzić w tajemnicę Boga. I to znowu jest coś fajnego, że Bóg da się poznać i daje się poznać Właśnie przez drugiego człowieka. Daje się poznać również przez Matkę Bożą, swoją matkę, no ale właśnie człowieka takiego jak my. No i bardzo fajnie możemy wejść w taką przyjaźń z Maryją i dzięki jej pomocy, dzięki jej wstawiennictwu coraz lepiej odkrywać Pana Boga. I to jest też ta niesamowita wartość różańca. Troszeczkę było o samym różańcu. Mam nadzieję, że wyjaśniłem, jak należy do tego różańca podchodzić. Ja, gdy to odkryłem, no to odkryłem piękno tej modlitwy i już się jej nie boję, już jej nie unikam, tylko staram się jak najczęściej do różańca sięgać, bo naprawdę zmienia to moje patrzenie na Pana Boga. Ciągle dzięki różańcowi mogę Boga lepiej poznawać. Więc czas teraz, gdy już to wyjaśniłem, czas na różańcowy challenge. Ci, którzy śledzą gdzieś moje konta w mediach społecznościowych od wielu lat, to wiedzą, że co październik taki różańcowy challenge rozpoczynamy. O co w tym wszystkim chodzi? Teraz postaram się to szybko wyjaśnić. Różańcowy challenge to taka zachęta do tego, żeby po różaniec w październiku sięgnąć. Październik jest miesiącem różańcowym. Co to znaczy? Otóż to, że wtedy cały Kościół bardzo intensywnie na różańcu się modli. A modlitwa wspólnotowa, czyli nie pojedynczej osoby, no jest niesamowita. Zresztą Pan Jezus mówi, gdzie dwóch albo trzech gromadzi się w imię moje, tam ja jestem pośród nich. Ta modlitwa jest na pewno bardzo mocna i my właśnie w taką wspólnotową modlitwę w różańcowym challenge'u chcemy się włączyć. Polega to na tym, że każdy odmawia tak, jak potrafi i ile może. Ktoś może cały różaniec, ktoś może 3 różańce dziennie, a ktoś inny da radę tylko dziesiątkę. Ale chcemy ten różaniec odmawiać w konkretnych intencjach. W intencjach was, waszych intencjach, tych, które przesyłacie do mnie. Więc możecie tutaj właśnie pod tym filmem na YouTubie, możecie te intencje wysyłać w wiadomościach do mnie już bezpośrednio, czy przez Instagrama, czy przez Facebooka. Na pewno też post o tym będzie na Instagramie, na Facebooku. Te intencje tam przesyłamy. I wszyscy, którzy włączają się w różańcowy challenge, chcą się w tych intencjach modlić. Więc jeśli ktoś ma taką potrzebę, chce i czuje, że musimy się za coś konkretnego pomodlić i on tej modlitwy potrzebuje, to taką intencję wysyła i my odmawiamy. Wszyscy ci, którzy włączają się w różańcowy challenge, właśnie różaniec w tych intencjach przesłanych do mnie. No i to jest ta modlitwa wspólnotowa. Łączymy się razem duchowo na modlitwie i omadlamy te wszystkie intencje. Dlatego serdecznie zachęcam do tego, żeby po raz kolejny licznie i chętnie włączyć się w różańcowy challenge. I tak, moi drodzy, kończymy ten kolejny odcinek Zakręconych Pytań. I zapraszam znowu do tego i zachęcam znowu do tego, żeby wysyłać swoje zakręcone pytania. Czekam na nie z niecierpliwością, żeby nagrywać kolejne odcinki, bo przed nami cały rok, więc naprawdę możemy wiele tematów poruszyć. I pamiętajcie, nie ma głupich pytań. Wszystkie pytania są mile widziane. Serdecznie zachęcam do tego jeszcze raz. I serdecznie również zachęcam do subskrypcji kanału Na rowerze, zwłaszcza tych, którzy jeszcze tego nie uczynili albo słuchają zakręconych pytań za pośrednictwem Radia Doxa.